Słuchajcie, ja w pracy dużo piszę i chciałbym, żeby to moje pisanie było jakościowe i często mam wątpliwości co do interpunkcji. I w związku z tym postanowiłem przygotować taki przykładowy tekst, który mógłbym napisać w pracy, bo mniej więcej takie teksty piszę. I wysłałem je do kilku ekspertów. Kim są eksperci? Jest taka strona fiverr.com. To jest strona, na której można wynająć freelancera. I ja zdecydowałem się właśnie wynająć takiego freelancera, który jest specjalistą od redagowania tekstów. Zanim go wynająłem, wziąłem wszystkich kandydatów i zapytałem, czy redagują również teksty, które są interpunkcyjnie bardzo podchwytliwe. I wybrałem oczywiście tylko tych, którzy powiedzieli, że tak. Wszyscy powiedzieli, że tak. Natomiast ja sobie wybrałem tych, którzy mi najbardziej pasowali cenowo, to znaczy byli jak najtańsi. I tak to jest tak naprawdę praca dosłownie na kilka minut, pewnie z 5, jeżeli ma się wiedzę. Mamy trzech takich ekspertów w tym filmiku i dodatkowo mamy mojego kolegę, który myślę, że zna zasady ortografii dobrze, może nawet lepiej niż ja. I mamy mój tekst, moje poprawki przecinków. Tutaj wstawiam Wam pełny tekst, ale jak jesteście zainteresowani, to sobie zapauzujcie, a ja lecę już do samych konkretnych zdań, żebyśmy mogli zobaczyć, co myślą eksperci i co myślę ja i co myśli mój kolega. Jedziemy. Zdania są posegregowane alfabetycznie według pseudonimów autorów. I tak mamy pierwsze zdanie. Proszę odczytać moją wiadomość w celu sprawdzenia. Wszyscy byli tutaj zgodni. To, co mnie zastanawiało, to jest to, czy przed w celu nie powinno być przecinka. Okazuje się, że eksperci mówią, że nie. Kolejne zdanie. W celu weryfikacji poproszę o identyfikator klienta. I tutaj miałem podobny pomysł, czyli znowu mamy w celu czegoś i czy po w celu nie powinno być przecinka. Tutaj, co ciekawe, jeden ekspert powiedział, że powinien być. Kolejne zdanie, identyfikator otrzymany, nic ciekawego. W takim razie nie martwię się już o pana. Znowu mój pomysł to był, czy przed, czy po w takim razie nie powinno być przecinka. Wszyscy powiedzieli, że brak przecinka jest git. Kolejne zdanie. Błąd ten jest już naprawiany, natomiast ogółem rzecz ujmując, zamówienie tych produktów nie jest możliwe. To zdanie można rozebrać na kilka zdań, pomiędzy które wstawimy przecinek. Jeśli dobrze widzę, To ja je rozebrałem na chyba maksimum, ile można tych zdań utworzyć, czyli błąd ten jest już naprawiany. Natomiast ogółem rzecz ujmując, zamówienie tych produktów nie jest możliwe. Inny ekspert powiedział, że po natomiast i przed ogółem rzecz ujmując, chyba bardziej po natomiast, a nie powinno być przecinka. I tutaj wszyscy pozostali się z nim zgadzają. Jestem jedyny, który postawił przecinek po natomiast. I tutaj nawet nie wiem, czy bardziej po natomiast, czy bardziej przed ogółem rzecz ujmując, ale pasuje mi ten przecinek. Natomiast inni eksperci powiedzieli, że bez przecinka jest ok. Co więcej, mamy możliwy przecinek po ogółem rzecz ujmując. 4 osoby na 5 stwierdziły, że tu powinien być przecinek. Jeden z ekspertów powiedział, że tutaj przecinka nie wstawimy i był to mój kolega. Kolejne zdanie jest podobne do zdania, które już było. W celu wykonania odpowiednich działań proponuję następujące rozwiązanie. Tu było pytanie moje, czy w celu wykonania odpowiednich działań powinien być przecinek. I tak jak wcześniej, 4 osoby powiedziały nie, a jedna osoba powiedziała tak. Kolejne zdanie. Po wznowieniu operacji zostanie wysłany e-mail. Tutaj moje pytanie to było, gdy mamy jakieś określenie czasu i taki tekst, że coś się stanie po czymś albo przed czymś, czy po takim zdaniu powinien być przecinek? Wszyscy byli tutaj zgodni, że zdanie po wznowieniu operacji nie powinno być zakończone przecinkiem. Kolejne zdanie, znowu podobne do zdania, które już było. W razie wątpliwości zalecam kontakt z informatykiem. Moją wątpliwością było to, czy w razie wątpliwości powinien być przecinek. Wszystkie osoby badane powiedziały, że tutaj nie potrzeba przecinka. Kolejne zdanie. Nie zostało to natomiast zrobione. Moją wątpliwością było to, czy to słowo natomiast, które jest takim wtrąceniem i przecinkiem właściwie w samym w sobie, nie powinno być rozdzielone przecinkami. I jestem jedyną osobą, która wstawiła te przecinki. Pozostali mówią, tutaj tego nie rozdzielamy. To jest słowo jak każde inne w tym zdaniu. Kolejne zdanie. Zalecam zatem kontakt z tą osobą.
Bardzo podobna sytuacja i tutaj moja wątpliwość dotyczyła słowa zatem, które mogłoby być rozdzielone znowu przecinkami, przynajmniej po jednej ze stron. Ja sam stwierdziłem, że chyba bez będzie najlepiej i pozostali się ze mną zgodzili. Kolejne zdanie. Po zakończeniu się tej operacji powinno być możliwe dalsze postępowanie. Podobne zdanie do poprzedniego innego. Po wznowieniu operacji zostanie wysłany e-mail, czyli mamy coś, co określa czas i następnie, czy po tym powinien być przecinek, czy nie. A tutaj po pierwsze dwie osoby stwierdziły, że nie mówi się po zakończeniu się tej operacji, tylko po zakończeniu tej operacji, bo z jakiegoś powodu uznały, że operacja nie może się zakończyć, tylko może zakończyć, albo jakiś inny powód tutaj był, dla którego to brzmi im źle, więc usunęły to słowo się. A jeśli chodzi o sam przecinek, to tutaj mamy jedną osobę, która postawiła przecinek po zdaniu, po zakończeniu się tej operacji. Ciekawe jest to, że w jednym z poprzednich zdań, które miało bardzo podobną konstrukcję, ta osoba nie wstawiła przecinka po określeniu czasu. Kolejne zdanie. Przypomniałem sobie, że już o tym rozmawialiśmy i stwierdziłem, że wyjaśnię ponownie. Dość oczywistą rzeczą jest to, że przed że w każdym z tych przypadków powinien stać przecinek i wszyscy są w tym zgodni. Zastanawiałem się, czy przed i nie powinno być tutaj przecinka i wydawało mi się, że nie. I każda z osób badanych zgodziła się ze mną i nie wstawiła tego przecinka. Kolejne zdanie, widzę, że dosyć kontrowersyjne. Rzeczywiście, ponowne wyjaśnienia dużo dają. Mamy dwie osoby, które nie wstawiły przecinków i to byłem ja i mój kolega po słowie rzeczywiście. I mamy trzy osoby, trzej eksperci z Fiverra, uznali, że po słowie rzeczywiście przecinek powinien stać. Kolejne zdanie. Dla mnie bomba. Dlaczego to zdanie tutaj istnieje? Dlatego, że miałem taki pomysł, że być może prawidłową pisownią byłoby wstawienie myślnika lub dwukropka po słowach dla mnie. Wydaje mi się, że mało kto by tak to napisał. Ja czasem bym to tak napisał, ale ten mój styl tych wstawiania tych dwukropków i myślników jest ewidentnie rzadki i rzadko widzę, żeby inni tak pisali. Stwierdziłem, że bez żadnych znaków interpunkcyjnych będzie ok.
Pozostali wszyscy zgodzili się ze mną. Kolejne zdanie. Z tego co widzę, zarówno w temacie pierwszym, jak i drugim wątpliwości już nie ma. No zdanie ciekawe z kilku względów. Po pierwsze, fraza z tego co widzę. Czy ona powinna być rozdzielona przecinkami? Z tego co widzę. 4 osoby powiedziały, że tak i jedna z tych osób powiedziała, że nie. Z tego co widzę, to ta osoba jest bardzo często tą osobą, która nie zgadza się z pozostałymi osobami, więc być może chciałbym jej zaufać najmniej. Taką sobie już opinię wyrobiłem troszkę podczas tej analizy. Po zdaniu z tego co widzę, 4 osoby na 5 wstawiły przecinek. Mamy jeden przypadek, gdzie napisano z tego co widzę zarówno. To mi się bardzo nie podoba. Natomiast ktoś uznał, że tak będzie prawidłowo. Co dalej? Z tego co widzę, zarówno w temacie pierwszym, jak i drugim. Czy tutaj stawiamy przecinek przed jak? Ja uznałem, że nie. Pierwszym, jak i drugim. Natomiast wszyscy pozostali nie zgodzili się ze mną. Więc wydaje się, że tu przecinek jest wskazany. I teraz mamy kolejną zagadkę w tym zdaniu. Czy po zdaniu jak i drugim powinien być przecinek? 3 osoby powiedziały, że nie, w tym ja. Natomiast 2 powiedziały, że tak. I to są te osoby dwie, które wstawiły również przecinek po pierwszym. Wydaje mi się, że wstawienie tutaj tak przecinków w temacie pierwszym przecinek, jak i drugim wątpliwości już nie ma, to jest troszeczkę dziwne, tak na mój wzgląd, ale być może prawidłowe. Natomiast mniej dziwne zdecydowanie według mnie, dla mnie osobiście jest wstawienie przecinków zarówno w temacie pierwszym przecinek, jak i drugim przecinek, wątpliwości już nie ma. To jest bardziej naturalne. Natomiast to, co mi się zdawało najbardziej poprawne, ale dalej nie wiem, czy tak jest rzeczywiście, że to jest najbardziej poprawne, to jest wstawienie tych przecinków zarówno w temacie pierwszym, jak i drugim, wątpliwości już nie ma. A jestem jedyny, który tak to napisał, więc bardzo prawdopodobne, że to nie jest prawidłowe. Idziemy do kolejnego zdania. Przy zebraniu większej liczby danych będzie możliwa jeszcze głębsza analiza.
Ja, mówiąc to zdanie, wstawiłem przecinek, wstawiłem przerwę i tutaj moja wątpliwość wynikała z tego, czy tutaj w zdaniu pisanym też ten przecinek powinien się pojawić. A nauczycielki w podstawówce zawsze, albo przynajmniej bardzo często mówią, przecinki wstawiamy tak, jak mówimy. Jak mówimy, że jest przerwa, to wstawiamy też przecinek. Ale w życiu dorosłym przeczytałem, że to jest mit i to nie jest wcale prawdziwa zasada, że to być może kiedyś było prawdą, jak były inne zasady ortografii, interpunkcji. I aktualnie, z tego co widzę, to większość osób zgodziła się z tym, że tutaj przecinek jest zbędny i ja sam też go nie wstawiłem. Ta jedna osoba wstawiła i to jest ta osoba, która się wyłamuje ze schematu, który jest stosowany przez inne osoby. Kolejne zdanie. Nigdy natomiast robot nie zastąpi człowieka. To jest podobne zdanie do zdania, które już było, czyli zdanie, które nie ma w sobie nic specjalnego oprócz słowa natomiast. Wtedy była osoba, która wstawiła te przecinki między natomiast i to chyba byłem tylko ja. A tutaj stwierdziłem, że nie wstawiam. Bardzo ciekawe. Wszyscy napisali to zdanie dokładnie tak samo. Ostatnie zdanie. Ostatnie zdanie jest ciekawe, bo niektórzy stwierdzili, właściwie wszyscy oprócz mnie, stwierdzili, że to oryginalne zdanie jest źle napisane ze względu na słowo wykonuję. Dlatego ja tymczasem dzisiaj i w kolejne dni też planuję, wykonuję sprawdzenia ręczne. Dla mnie to jest logiczne, by tak napisać, ponieważ gdybyśmy skasowali tę środkową część, czyli i w kolejne dni też planuję, no to wyszłoby dlatego ja tymczasem dzisiaj wykonuję sprawdzenia ręczne. Wszyscy pozostali stwierdzili, że nie, powinno być ja tymczasem dzisiaj i w kolejne dni też planuję wykonać sprawdzenia ręczne. Żeby to miało sens, to przecinka po planuję na pewno nie można wstawić. No i rzeczywiście tak to zostało zrobione przez inne osoby niż ja. Zagadką inną jest, czy między tymczasem powinny być przecinki. Jedna osoba w ogóle usunęła to słowo tymczasem z jakiegoś powodu. Natomiast pozostałe osoby nie wstawiły przecinków przy tymczasem. Ponadto mamy takie zdanie, dlatego ja tymczasem dzisiaj, i tutaj w takie wtrącenie ja czuję i w kolejne dni też planuję, To jest wtrącenie, które kwalifikuje się dla mnie na przecinek. I to jest według mnie spójne z tym, że po tym zdaniu wpisuję słowo wykonuję, a nie wykonać. Ale pozostałe osoby nie zgodziły się ze mną i stwierdziły, że tutaj przecinka nie powinno być. I co więcej, a potem jest ta zgodność, czyli planuję wykonać lub planuję wykonanie. To jest koniec tej analizy. Wydaje mi się, że jeden z tych ekspertów dość mocno odstawał od pozostałych. Pozostali dwaj eksperci byli ze sobą dosyć zgodni i nawet byli zgodni też, jeżeli dodać do nich mojego kolegę. Ja byłem troszkę gdzie indziej w porównaniu z tymi trzema osobami. Postaram się na koniec tego filmiku wstawić tekst, który wydawałby się najbardziej poprawny, bazując na opinii większości albo większości, która wydaje się subiektywnie najbardziej godna zaufania w tym kontekście. Ja się żegnam. Postaram się, żeby pojawił Wam się tekst, który wydaje się najbardziej poprawnie napisanym tekstem z najlepszymi przecinkami. Dziękuję bardzo za oglądanie i trzymajcie się, na razie.